Cześć. Dzisiaj powiem Ci o organizacji pracy przy e-booku. W momencie, kiedy chcesz napisać swój e-book, sprzedać go z sukcesem, no to prawdą jest to, że trzeba poświęcić jakiś czas, zorganizować się, jak to się ładnie mówi, żeby ten e-book stworzyć. I dla niektórych osób jest to po prostu proste i oczywiste. Siadają i piszą, wyznaczają sobie dzień, albo chwilę, albo moment i po prostu piszą. I są osoby, które potrzebują e, jakichś wskazówek. I właśnie to głównie dla tych osób jest ten e, odcinek. E, przypomnę, że stworzyłam też wygodny P D F, w którym te sto pytań związanych z stworzeniem, e, sprzedażą e-booka jest w wygodnym materiale do pobrania, więc kliknij poniżej, poszukaj linku do, do tego materiału i go po prostu pobierz i używaj ich przede wszystkim. Dlaczego akurat pytania? Ponieważ uważam, że wtedy łatwiej jest nam samemu odpowiedzieć, bo jeżeli właściwe pytania mamy, a nie tylko wskazówki zrób A B C, to jesteśmy bardziej skłonni do realizacji no, różnych rzeczy. Ok, więc jedziemy z tą organizacją pracy. Pierwsza historia jest taka, że czy podzieliłaś, podzieliłeś swojego przyszłego e-booka na części, które możesz realizować jednorazowo. Co to znaczy? Że jeżeli masz zamiar napisać e-booka, to pytanie, czy wiesz, co będzie w środku. Czy masz już może jakiś zarys spisu treści? Czy masz już być może poszczególne rozdziały? Jeżeli tak, to będzie ci o wiele łatwiej pisać ten e-book, niż gdybyś pisał, pisała z głowy, typu siadam, no i o czym ja teraz dzisiaj chcę napisać. Bo jeżeli masz taką ramówkę, to wtedy łatwiej ci mm, po prostu to zrealizować, bo siadasz i mówisz, aha, dobra, dzisiaj piszę o, otwierasz listę i mówisz, aha, dzisiaj piszę taki rozdział, a ponieważ zakładam, że piszesz z głowy albo z jakichś badań, e, w związku z tym, no wiesz, co napisać, jest kwestia tylko przelania tej e, wiedzy, wyciągnięcia z głowy i e, po prostu przelania ją na papier, czy to wirtualny, czy e, prawdziwy. Więc pytanie, czy podzieliłeś e, proces tego pisania e-booka na małe części. Następna historia, czy podzieliłeś na terminy, czy podzieliłaś na terminy. Jeżeli chcesz, żeby ten e-book na przykład został stworzony, że ma być stworzony przez ciebie, na przykład za miesiąc i wiesz, że możesz codziennie usiąść, czyli masz trzydzieści dni na napisanie e-booka i załóżmy, że taki sobie sam wyznaczyłeś termin, załóżmy, że w ciągu tych trzydziestu dni masz do napisania trzydzieści rozdziałów. No to jest logiczne, że codziennie musisz napisać jeden rozdział. Po dwóch, trzech dniach widzisz, czy idzie ci to dobrze, czy możesz na przykład jednego dnia napisać dwa, trzy rozdziały i w związku z tym mieć zapas na nieprzewidziane sytuacje.
Czy piszesz, bo umówiłeś się z kimś na termin, na przykład oddania materiału, albo już nawet zorganizowałaś przedsprzedaż i się <laughs> okazuje, że ludzie czekają na ten materiał. Więc te terminy, które mogą być tylko wskazówką dla ciebie, jakimś motywa- jakimś motywatorem, um, lub też terminy podane innym ludziom. Nie ukrywam, że terminy podane innym ludziom motywują nas najbardziej. Gdyby nie mm, sytuacja, w której na przykład y, podałam, y, że robię przedsprzedaż kursu i go sprzedawałam, y, i gdybym nie podała tych dat, to być może niektóre kursy by nie powstały, a tak, ponieważ ludzie kupili, <laughs> więc czułam się, że muszę je nagrać. Następna historia. Być może jesteś osobą, którą motywują nagrody, więc warto by było wyznaczać sobie nagrody za zrealizowanie, czyli na przykład przyjemnością dla ciebie jest pójście na rower. Okej, pójdę na rower, jak napiszę ten rozdział, tak? Czyli takie małe mm, nagrody, takie baby steps. Oczywiście nie mówimy, że napiszę rozdział i to sobie kupię Ferrari, bo to są nagrody niewspółmierne do, do wysiłku. Ehm, także te, te nagrody też muszą być no, adekwatne i też takie, które cię cieszą, bo jeżeli nagrodą jest na przykład posprzątanie pokoju, czego nie lubisz robić, no to, no to chyba to żadna nagroda, prawda? Następna historia i to jest coś, co okazuje się, że jest ludziom potrzebne, bo czasami ludzie się do mnie zgłaszają po to, żeby mieć takie wsparcie zewnętrzne pod tytułem pomóż mi napisać e-book. I ja się pytam, ale co? Chcesz, żeby go napisać za ciebie? No nie, ja napiszę, ale no to co chcesz? Okazuje się, że bardzo często e, ludzie potrzebują wsparcia. To jest coś jak trener na siłowni, czyli że mm, mam trenera, który przychodzi i mówi, no dzisiaj pani Magdo, robimy na tej maszynie trzy powtórzenia po piętnaście, na tej coś tam i on jest przy mnie, sprawdza, czy ja to robię dobrze, potem sobie idzie, ja ćwiczę, zmieniam maszynę i tak dalej. Czyli czasami jest tak, że potrzebujemy kogoś z boku, czy to jest osoba taka jak ja, czy jest to ktoś w rodzinie, kto mówi hello, dobra i co, pisałaś dzisiaj, jak ci poszło? Albo no to dobra, to siadaj i piszemy. Czyli czy jest ktoś, przed kim poczuwasz się do odpowiedzialności, że jak już powiedziałaś, że to napiszesz, to czy ktoś się spyta, napisałaś, to sama ta wizja, że będziesz musiała powiedzieć, że nie, może być motywatorem do tego, żeby to zrobić. Więc szukaj takich narzędzi motywacyjnych, które wpłyną na ciebie, że ty usiądziesz i napiszesz. Czasami jesteśmy tak wewnętrzne, mamy potrzebę, żeby to zrobić, że nikt zewnętrzny nam nie jest potrzebny. My po prostu potrzebujemy tylko znaleźć chwilę czasu i zacząć to robić. Więc najważniejsza rzecz, znaleźć czas. I teraz jeżeli chodzi o ten czas, to można przeczytać na ten temat, czy usłyszeć w internecie wszystko. Moim zdaniem dla mnie najbardziej działa to, żeby pracować, jeżeli chodzi o tworzenie treści, z materiałami wtedy, kiedy mam największą energię, taką życiową. I każdy z nas ma inna, inny cykl dobowy. Ktoś jest świetny o ósmej rano, a ktoś o dziesiątej, a ktoś o pierwszej, a ktoś o dwudziestej drugiej. Więc musisz zobaczyć, kiedy najlepiej ci się myśli, kiedy masz też przestrzeń, no bo co z tego, że mam o dziesiątej światłość umysłu, jeżeli w tym czasie na przykład odwozisz dzieci do szkoły, albo masz zebranie w pracy, tak, czy cokolwiek, więc nie może to być godzina, która no, <laughs> jest z, z tych niemożliwych do zrealizowania. Um, Ok, więc warto by było mieć kogoś, kto nas wesprze w tym, żebyśmy my byli wobec samych siebie terminowi. Następna historia, jeżeli zbierasz materiały, to czy masz jakiś pomysł na to, jak będziesz je segregować? Pamiętam, jak czytałam książki Johna Maxwella, który był niesamowitym, czy jest niesamowicie płodnym autorem książek o liderowaniu i pamiętam też te elementy, jak pisał, jak zbiera te materiały, czy też mówił, bo słuchałam jego wykładów. I między innymi miał po prostu teczki zwyczajne papierowe, ponieważ to było jakiś czas temu. Teraz pewnie to są katalogi na, w komputerze, gdzie po prostu gromadził e, fragmenty materiałów, które na dany temat mu się e, no, kojarzyły, czy były przydatne. Więc ty też możesz w ten sposób gromadzić swoje materiały. To może być plik w dokumentach Google, to może być katalog, gdzie na przykład to jest zrzut ekranu, to może być jakiś link do jakiegoś bloga i nie mówimy o kopiowaniu materiałów, mówimy o tym, że inspirujemy się, czy zaglądamy, czy wspieramy się jakimiś badaniami naukowymi, które oczywiście też mówimy, skąd je wzięliśmy. Więc warto sobie zaplanować, jak ja to zorganizuję, tak, żeby się nie okazało, że na przykład planuję w ten sposób działanie, że to będą teczki papierowe, po czym mówię, dobrze, to będę to pisać w drodze, nie wiem, na wakacje, wsiadam do samolotu i okazuje się, że nie wzięłam teczki, <laughs> więc warto by było to tak zaplanować, żeby to miało ręce i nogi. No i też jedna rzecz, która być może nie jest aż taka ważna, ale jak długi będzie Twój e-book, czyli um, ile planujesz pracy przy nim, tak? Czy to będzie e-book a la książka dwieście trzysta stron, czy to będzie e-booczek do dwudziestu trzydziestu stron.
I czasami ludzie się zadają mi pytanie, jak długi powinien być mój e-book. A odpowiedź zawsze jest taka sama. Taka, która wyczerpie temat mm, tytułowy. Czyli jeżeli mam jakiś temat, to czy mój e-book odpowiada na ten temat, na te pytania, które ludziom się pojawiają w głowie, kiedy czytają dany tytuł. Czy znajdą rozwiązanie? Jeżeli tak, to spoko, może mieć ten e-book nawet i dwadzieścia stron. Jeżeli okazuje się, że temat nie jesteś w stanie wyczerpać w ciągu dwudziestu kartek, to napisz dwieście. Czyli liczba zależy tak naprawdę od zawartości, od merytoryki, a nie od tego, że musisz coś napisać i teraz dokładasz na siłę jedną stronę. Umysł ludzki jest niesamowity i wyczuwa takie pustosłowia i nie warto ich realizować. Wolałabym czytać bardziej zwarty, konkretny e-book niż rozciągnięty, bo, że tak powiem, nasze umysły się męczą i nudzą, kiedy czytamy treści, które nic nie wnoszą. Więc mam nadzieję, że ta organizacja pracy, ten odcinek Ci się spodobał. Jeżeli tak, daj lajka, napisz komentarz, być może napisz, jak Ty się organizujesz. Dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Na razie, pa!